Rejestrując się w platformie gamerhash kropka com, twój komputer będzie dla ciebie zarabiał. Zarobione środki wymienisz w sklepie internetowym. Zacznij już dziś zarabiać na mocy obliczeniowej swojego komputera.
Siemaneczko, z tej strony Mitroks, zapraszam was przez serdecznie na kolejny odcinek na moim kanale. W dzisiejszym odcinku widzimy się po raz kolejny w Plague Tale Innocence. W poprzednim odcinku w ogóle zaczęliśmy całą przygodę, e, jak i zaczęliśmy pierwszy rozdział, w którym to zakończyliśmy rozgrywkę mniej więcej, gdy uciekałem z Hugo e, ze schodów i tam słyszeliśmy jakieś opiekunki, które coś tam mówiły, ale oczywiście zostały zaszlachtowane przez, nie wiem, templariuszy. Tak mi się przynajmniej wydaje, albo przez jakichś obłąka- obłąkańców, którzy po prostu chcieli przyjąć władzę nad tym naszym królestwem, w którym my aktualnie się znajdowaliśmy. I tym razem intro się nie zacina, no to na to chodzi, że wcześniej to był duży drop z pięciuset klatek na chyba tam trzydzieści, z tego co pamiętam. To było dziwną sprawą, zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
Amicia, what's going on?
Mother, I have to find Mother. She'll... She'll know.
Jeszcze tak zauważyłem, że mogę lekkawo podgłośnić ee, dialogi postaci. Ja akurat bardzo lubię takie gry, które dają opcję samowolnego, można powiedzieć, że manipulowania tym, a nie tylko głośność ogólna muzyka i efekty dźwiękowe. Według mnie dialogi powinny być od razu osobną opcją, żeby można, można było to zmieniać. I też e, z tego co czytałem, to właśnie e, Plague Tale Innocence jest z dwa tysiące dziewiętnastego roku, a nie Control, tylko Control był w dwa tysiące siedemnastym. Się pomyliło i gra odgórnie już była zrobiona na P C, na Windowsa. Myślałem, że na początku była zrobiona na konsolę. Patrząc na ten cały ruch kamery, ale najprawdopodobniej po prostu mi się tak coś zdaje tylko. Też zobaczymy, o co będzie dalej chodziło. Mamy niby pros, ale raczej kamykami tych gości nie ubijemy. Na razie mamy się wydostać stąd, pewnie będzie trzeba zejść na dół i musimy dotrzeć do matki, tylko nie wiem, gdzie ona zbytnio się podziała, ale u góry nawet nie ma co tam wracać, tam wszystko było zareglowane.
Oh my god, Louise.
Think it's funny making me run like that?
Ah, Amicia. Please. Ah. We need, we need to move.
No point Don't worry. You won't die there.
Don't look.
We serve a higher power.
No, no.
No, Amicia.
We have to keep going.
Cholera. To było niezłe.
I have no idea. I only do the laundry.
To było naprawdę zajebiste.
This is your last chance.
Szkoda, że kurczę nie zauważyłem tego, jak został przebity, bo to mogłoby bardzo dobrze wyglądać, ale niech już będzie.
Tell us what you know about your mistress's research.
Musimy przejść dalej. Musimy się dostać do naszej matki, tylko nie wiem, kurczę, gdzie ona może być. I czemu nagle mam ustawiony limit sześćdziesięciu klatek? Co jest, kurczę? Z tego, co się dowiedziałem, to chyba synchronizacja pionowa to zrobiła, bo przed sekundą to wyłączyłem i nagle już mam sto klatek. Właśnie mnie to tak ciekawiło. Jakim cudem się odpaliła synchronizacja pionowa? Może... Ee, Nvidia GeForce mi zoptymalizował niby grę i przez to tak się właśnie stało.
Well, well, well. Where do you think you're going?
My children. What is happening?
We will be all right, do you hear me? Come on. Hugo, take your sister's hand. I'll go first, and you just have to follow me, all right? We have to cross the gardens. Amicia, hold your brother's hand and follow me in silence, all right?
Yes.
Yes.
Guards, watch the exits! No one gets out of here alive!
They are everywhere.
Trust me. Through the grass, they won't be able to see us.
Wait.
Mommy.
Shh.
Zajebista sprawa, że musimy się zajmować tym Hugo, bo inaczej jak od niego odejdziemy, to wpadnie w panikę i będzie właśnie duży pan problem.
Hey, I've got another one.
Who is it?
The gardener knows the family well.
Z jednej strony fajny, z drugiej strony nie fajny, bo jednak będzie to ogromny problem.
Says he watched the kids grow up.
A w sumie duże brzemię również.
Yes, the little one loves flowers. I, I used to take him some.
Mi tam odpowiada takie coś.
Flowers!
Wydaje się to być bardzo ciekawe.
You can do better than that.
It worked.
Take him.
Shh.
Make sure he knows everything he
Hide.
I've worked here all my life.
knows.
You're like family to me. You'll get nothing out of me. Go to hell.
Oh yeah? You first! Listen, have a little think, and I'll come back later.
Now.
And you! Don't die without talking to me first.
Bastards. Cowards.
Oh, you're breaking my heart.
We have to get through. Amicia, help him.
I'll carry you, or be careful getting down.
If your master had just given us his son, we could have avoided all this.
Yes.
But Robert de Rune doesn't like the Inquisition, even though we got the noble cause.
It's just a boy and a bunch of peasants. How long can it take?
Look out.
They'll see us.
We have to get further away.
If I can hit the helmets in the crates over there,
Your sling will give us away.
I can throw it instead.
O, fajna sprawa. I mamy, tak jak wcześniej mówiłem w pierwszym odcinku, że gdy miałem namierzoną głowę dzika, to jakieś takie zlokowanie kamery tam miałem. W ogóle nie mogłem odwrócić wzroku od tego i jednak miałem rację. Mam tak jakby wspomaganie celowania, na to wychodzi.
What was that noise?
Right, let's go.
I też bardzo dobra sprawa, że mamy od razu w momencie, w którym musimy coś wrzucić, darmowe kamyki.
My head.
Breathe, Hugo, like I showed you.
What's wrong with him?
His illness has awoken. We need to go faster.
So, the boy?
He's hiding, but Lord Nicholas is
No, Amicia, your sling will give us away.
You're right.
The guard has never had a better captain.
Ciekawa sprawa, kurczę, że faktycznie prosto może nas
Let's go.
Be right back.
zdradzić. Aż tak głośno to niby jest? Coś mi się nie wydaje. Nigdy z prosy nie strzelam, ale dziwna sprawa. Kurczę, jak to ładnie wygląda.
We can't go.
Mother.
Maybe by throwing one of these pots.
Really?
The noise will attract him. We'll slip past behind his back.
All right.
Co, gdzie ja mam to rzucić? Może jakoś tutaj?
Listen, I know what you poor people are like. Always got a sn- What was that noise? Hey, stop!
<sighs>
You're going nowhere!
Czy jednak nie tam? Kurczę, no... Gdzie ona nam kazała to rzucić? W sensie naszą matkę Beatrycze. Nie zrozumiem się, że tam, do tamtego zagajnika, że tak powiem. Trzeba było to zrobić.
We can't go.
Mother.
Maybe by throwing one of these pots.
Really?
The noise will attract him. We'll slip past behind his back.
All right.
Może tak centralnie tutaj.
That noise. Better go see what it was.
No, faktycznie.
Listen, I know what you poor people are like. Always got a sneaky coin hidden somewhere.
Stay calm. Hold my hand tight.
Well, it was not.
<sighs> It's locked from the other side.
Mother, the hole in the wall.
Yes, Hugo, I'm sorry. I know you're scared, but if you get through there, you can open the door for us. You're the only one who can do it.
What's behind there?
Just concentrate on the door. You're a brave boy. You prove it to me every day. Amicia is going to let go of your hand. Then you can quickly go through, all right?
All right.
Be strong.
Zajebista sprawa, tylko czy to będzie aż tak dobrze działało? Możliwe, że będziemy mogli tego używać, gdy nie będzie przeciwników, bo inaczej może być
There are people.
Hold my hand.
problem.
Come on.
Mercy! Mercy!
Wait.
Screaming for mercy won't make you run faster, my lad!
Come on.
To już zauważyłem, że gdy wchodzimy do nowej lokalizacji, a w zasadzie do lokalizacji, która musi się wczytać, to przez to, że mam, mam duży zasięg widzenia, to chyba są
Follow me.
Coming.
właśnie takie spadki niekiedy.
Amicia, you have to help him next time.
Sorry, I...
Ow, my head, Mommy.
What is wrong with him?
An attack.
Listen to my voice, Hugo. You know how this goes.
My eyes. My head.
Listen to me. Breathe. Think of the cloud that you breathe in.
Tej z ekipy?
Blow out. In. Out. Oh, like that, slowly.
Oh, Mother, we can't stay here.
Give him a little time. Are you all right, Hugo?
I... I think so.
So, let's continue. Courage, my darling.
It's okay, Hugo.
Yes.
Też ciekawe to jest to, że w momencie, w którym mamy jakieś dialogi, w których oczywiście postacie rozmawiają, to w ogóle kamery nie mogę ruszać, czyli to jest takie aż tak mocno nakierowane na dialogi gra, że nawet nie mogę się odwracać.
There you go.
Chyba że to była tak jakby scenka renderowana, ale nie wydaje mi się.
Thank you.
I co i gdzie teraz? Chyba przez... Tutaj? Chyba nie. A, tutaj jest Beatryś.
We can go now.
It's too risky with Hugo. He's slower than us.
There are pots over there. I could cross, make a diversion.
Alone.
Yes, you'd have more time. I can let you know when it's all right.
Be very careful.
A ja mam to zrobić, żeby rzucić tam dzbankiem? W sensie mam się tam zakraść, wziąć dzbanek i rzucić, czy jak? Bo ja przecież mam tutaj jeden dzbanek. Jak się zaraz odwróci, to zobaczymy, czy tak to by zadziałało. Oby, spróbuję jakoś tak maksymalnie tam rzucić.
What's all the noise?
O to chodziło, czy jak? Kurczę, nie wiem.
Nothing.
Chyba, że jeszcze dalej tym rzucić. Albo gdzieś tutaj na bok, chociaż nie wydaje mi się. Czyli my musimy przejść przez tą bramę, czy jak? No kurczę, no jaka dziwna sprawa.
Aim well. Mother and Hugo need time to get through.
It's the second time.
I need to call them now.
I need to see this.
Psst, come here.
We're coming.
Czy ja za blisko rzuciłem najprawdopodobniej?
Come on, come quickly.
Tak mi się wydaje. Innego wyjścia nie ma, ale powiem, że fajna mechanika.
Stay alive.
Z wołaniem Hugo i matki.
Nothing at all. All right, forget it.
This way.
Bo to ja muszę chyba zmienić na kamyki. Tylko że jeszcze zaczynają się niestety kończyć. O, tak nie.
The garden gate. We should be able to get out of here.
There's one guard left.
The scarecrow. I used to practice firing at it.
But he will come this way.
Yes, but we can wait until he goes away again.
All right, leave this to me.
No to rozumiem, że muszę wycelować z tego stracha na wróble, aby podszedł i tutaj coś zbadał, ale to nie ma sensu. Ale no zobaczymy. A, tak i tak.
What the hell was that?
Kontrol i lewy musi być, aby strzelić. Czyli na prawym mamy proste, czy jak to działa? Chyba tak, bo na razie tego nie klikać. Bo może się coś... A, on tutaj będzie to oglądał i potem sobie wyjdzie.
Go away. Get out of here.
Chyba wyjdzie z tego punktu tutaj, no i właśnie. O to jej chodziło. Mi to trochę nie pasowało, bo nie wiedziałem, jak to ma niby więcej wyglądać.
You're alive. This way. This way.
Zajebiste.
Follow me.
Też bardzo ładne mają tutaj te cutscenki filmowe. Tylko że to już jest już chyba prerenderowane, bo te postacie są bardzo ładne.
My darling. Go and hide quickly now.
Madame, they are here.
Amicia, you have to take your brother to Laurentius.
The doctor?
Yes, he helped me treat Hugo. He will look after you.
And what about you? You have to come.
You do not need me, Amicia. You are...
But I do need you. I need you.
Hurry now. Follow the river. It will lead you to Laurentius.
Mother, no! Ah. Hugo, follow me. Now.
Kill the sister! Take the boy alive!
What's happening? Where's Mummy?
She'll catch up with us. Run as fast as you can.
O, zajebiste. Co jest?
The ground is shaking. Amicia, the ground is shaking.
Don't stop. They're right behind us.
What's that shaking?
Straight on. Hurry straight on.
Where are we going? Mummy won't be able to find us.
Just keep running.
Amicia, we have to go back and look for Mummy.
We can't. We can't let them catch us.
Save the boy!
Ale to jest zajebiste. Co jest?
Where, where did we go? I don't know. I don't know.
Przed siebie po prostu.
There's something in the ground, Amicia. Are we, are we going to die?
Get out of the
No, we have to lose them. Oh no, they're everywhere.
What do we do?
Take a deep breath. Jump!
Zajebista ucieczka to była. Naprawdę bardzo dobrze zrobiona. M- misja, chapter, miejscówka? Chyba chapter.
The village must be further on. Someone there should be able to help us find Laurentius. Hugo. Hugo.
Mummy won't be happy when she finds out I fell in the water.
Well, let's not mention it when we see her, all right? Come on. First we have to get dry.
Kurczę, jak to jest piękne. O kurde.
Amicia, why did they want to capture us?
I don't know. I don't want to think about it right now.
We'll ask Laurentius to take us to see Mummy and Daddy.
Yes, of course.
Ja nie mogę. A to jest bardzo dobrze zrobione. Ciekawe, ciekawe, czy teraz ktoś nam pomoże.
Where is everyone?
Nie ma nikogo. A czy tylko w...
Oh, apples.
Hugo, not now.
But...
Don't touch them. They're all rotten.
But I'm hungry.
How can you think of food right now?
Znaczy w takim razie jak tam napadli, nie wiem, na, nasz zamek, nasz gród, to czy tutaj tego miasta nie napadli? Chyba że oni tylko szukali mnie i Hugo, bo tam w napisach było widać, że jakiś tam strażnik powiedział, żeby zostawić młodego.
Smoke. There must be a lot of people.
No bo coś się tam pali, bo ktoś podpalił coś. Tak też chyba może być. A to jest tak ładnie zrobione.
Excuse me, please wait. Madam? What's the matter with them?
They look scared.
Pukamy, może coś się stanie.
Excuse me, I'm the daughter of Lord Robert de Rune. We were attacked. We need help.
Please, it's very cold.
Chyba nic z tego nie będzie. Chyba nie byliśmy jakoś bardzo lubiani.
Anybody there? I'm with my little brother. The de Rune estate was attacked. I'm begging you, please help us.
Hello? Please, can you open the door? We're wet and hungry.
What on earth is going on?
O, dziwna sprawa. Wolę chyba tam nie wchodzić. Zobaczymy tutaj, co się dzieje.
I don't believe it.
They're hiding.
No. Zamknięto, no tak.
We've waited too long. I told you we need to leave.
And go where?
Someone's there.
We'll come back later when things are better.
You'll be dead before things get better here.
Oh, look, someone's drawn something on the doors.
Come back here. That means there are sick people in these houses. Don't touch anything.
Oh, they're not allowed to go outside.
It's more serious than that. It means that we could catch their illness, so stop running around.
All right, sorry. There was a fire here.
They burned all the furniture.
Chyba faktycznie chodzi o tą zarazę szczurów. I co, oni bali się, że my to rozniesiemy, czy jak?
The village is contaminated.
Że tak uciekali.
That's why everyone's hiding.
Aha. Faktycznie tak może być.
I can smell something cooking. Is it fair?
It doesn't sound like a fair. Good Lord.
You! I'm begging you! Go get help!
Well, I'll be damned. Here's the rest of them.
What? No, wait, we're just looking for someone.
And you found him. It's your damn music what brought them out, huh? Those dirty vermin that invaded our church. That filth would attack our children in their beds and gave them the black thing. But now you found Conrad Malfort. And I'm telling you, this is the last village you'll infect.
Amicia!
Come on. Run, Hugo!
Nie!
What's happening, Amicia?
Just run!
But why are they angry? Are they going to burn us too?
Jak ja mam niby uciec? Co jest, kurcze? Tam był ślepy zaułek. To ciekawe.
Good Lord.
Można to pominąć jakoś?
Run, Hugo!
No, gdzie ja mam niby zniknąć?
What's happening, Amicia?
Just run!
But why are they angry? Are they going to burn us too?
Może to i na lewo. Właśnie. Myślałem, że tam do przodu cały czas.
We have to hide, Amicia!
Kolejni, to tutaj.
Here, get inside, quickly!
No i zajebiście.
All's quiet.
He's going to see us.
Don't move.
Just have to wait until they show themselves.
Wait.
Then we'll get them.
Ale sami to jesteśmy. Mam plan. Nie tak?
What was that noise?
No, zejdzie na dół. A ja naprawdę nie mogę tych gości powalić tymi kamykami, nawet jakby mi w głowę trafił. No mi się wydaje, że powinniśmy być w stanie, chyba że całą grę mamy tak przechodzić, że
Come on.
musimy cały czas omijać przeciwników.
Shh, shh.
Dziwna sprawa. Chyba że będziemy mogli sobie ulepszać pracę i rzucać czymś ostrzejszym.
That's it. Almost.
We showed him.
To byłoby bardzo ciekawe. Czy taką pracę jesteśmy w stanie... O nie.
Ah, not that way!
Czy jesteśmy w stanie zabić zwierzaka? Może tak, tak jak tamtego dzika.
Where are we going?
Ale...
Come on, just run as fast as you can.
No nie do końca to się udało.
There, the wall!
They're coming!
Quick, quick!
They must be hiding in a hole somewhere, like snakes. Which way did they go?
We should never have come here.
Why are they doing that?
They think we have brought evil with us. We have to find a way out of here.
Co to jest?
Mm.
Bo to nie kierunku, aby poruszyć wóz, naciśnij prawo, okej. A, czyli myszką to mam robić. A nie, albo A, albo D, okej. Okay. Powiem, że mechanika, której kurczę wcześniej w ogóle nie było. Według mnie. W żadnej chyba grze, w jaką gram. A trochę ich kurczę było.
Good, we can climb onto it now. Come on, climb up.
No tak akurat było wiadomo, że potem będziemy musieli się wspiąć, no bo w końcu to jest białe jak oznaczenie w każdej grze. Tak to było chyba w Tomb Raiderze. A też w Tomb, w Tomb Raiderze, jak i w Far Cry'u było oznaczenie takimi linkami. Też było ciekawe. Tutaj.
The chain doesn't look very strong.
But it will make some noise, right?
Do you have a better idea?
O! Kamyki tutaj chyba były. Elegancko.
Let's push this.
Yes.
Może tak na wycofaniu damy radę? Tylko że kurczę, muszę tak obracać tą kamerą.
Ah.
Że naprawdę. Może tak od boku tutaj damy radę, bo nie chcę się tego całego odwracać jeszcze raz.
Climb up, I'll help you.
Right.
No i elegancko. Czyli tutaj dało radę prawie. Tylko wejdziemy jeszcze tutaj. No i bardzo dobrze. Pięknie.
Well, we got out.
So we can leave now, right?
If they don't find us again.
But you have your sling. You can protect us.
It's not that easy, Hugo.
Oh.
Czyli co? Teraz otaczamy chyba kółko, bo ciągle tak dziwnie chodzimy.
Outsiders! Oh no, quickly, quickly! The ladder, go and climb, you first!
Co za stara raszplan, naprawdę?
Safe, Amicia.
We're running out of time, they're coming!
It's, it's going to break.
No ja nie wejdę po tym!
No, no!
Ja pierniczę.
I told you!
They went that way!
Hugo, where are you going? Don't leave me!
Amicia, come here, this side.
Dam radę?
There you are!
I found this so you can climb up.
Well done. I'll get it to fall. Watch out!
No kurczę, no zaraz mnie złapią.
Nie mam w to trafić, czy jak? No Hugo coś mówi, że coś znalazł, ale... A czy tak będzie?
Come on, come on.
Ale go wezwać nie mogę.
Here you go.
Zajebiście.
Well done. I was scared.
No kurczę.
I'm sorry about the letter.
It's my fault. You were right.
We need to go home.
We can't. Not without Laurentius.
Teraz pewnie tędy. Ale głupota z tą drabiną.
Amicia, hide.
Well, where the hell are they?
Conrad lost his mind when his kid died. We have to burn innocent people? Chase kids? Meanwhile, the plague spreads through the village. You think it's normal to have a girl and... Eh?
No chyba dał radę to fajnie obejść. Zobaczymy tutaj dalej. A jakby tego gościa tutaj wyrolować? Ja bym spróbował mu trafić w łeb, albo właśnie dzbankiem. A, tylko teraz jakby go tutaj rzucić? Możliwe, że tam da radę. Może nie wiem, czy tamten się nie skapnie.
What the hell was that noise?
Okej, elegancko. Uciekamy. O!
Oh no, not again!
Cholera jasna. Już tam miałem taki żółty znacznik, to chyba mnie wykrywał
Which way?
I don't know!
tamten jeden wieśniak.
There's no way out.
Oh no. Quickly, please.
No jeszcze na zamek musi być.
I'm trying!
Zamknij żeż te drzwi.
Won't hold them for long. Quickly, quickly.
They know we're here.
No, it's stuck.
Co ja mam tutaj zrobić? A, już widzę.
Hugo, go through there. Open it for me.
Right.
No szybko.
They've blocked it with a plank.
Can you unblock it?
I'm trying.
Hurry! Quickly, Hugo, please!
I can't.
Hugo, he's here! Hugo, do something!
Come on, Amicia.
Run!
O!
I have to stop Amicia.
Oh, please, we've got to carry on! Just a little further!
Kim jest ten Konrad, o którym mówili? Pewnie jakimś, nie wiem, ich przywódcą.
A dead end! We're finished!
This way. Don't be afraid. Come in.
Klerwi? O!
This is the most infected part of the village. Where are they?
Listen, we'll tell Conrad we lost them. I'm not staying here.
Rest now. You're safe. They'll never come looking for you here. You're soaking. There are clothes you can change into upstairs, in a chest in the bedroom.
Ah, are you sure? Thank you.
Coś mi się wydaje, że to może być kurczę zasadzka, weź ubranie ze skrzyni na piętrze. Zaraz, zaraz to zrobimy, ale to dopiero będzie w następnym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało. Do następnego odcinka. Siemka!